No i widzicie, bank już jest całkowicie zamknięty. Jesteśmy w strefie poważnego zagrożenia epidemią, także bank nie wpuszcza klientów, tylko trzeba dzwonić, jak się coś chce. No tak. Pandemia atakuje. I przyszła zima. Pada śnieg.
Mit Freddy Holzapfel.
Widać?
Es gibt ein Lied, das hassen alle R B Leipzig-Fans. Welches und warum, erfahrt ihr.
I takie super buty kupujemy już na lato. Fajne. Okej, to ja to film kręcę. Okej. I jest super. Bierz. Okej, płacimy. A tu Wam pokażę taki o na przykład płaszczyk gruby, wełniany. Nie, nie, nie mój styl, ale coś takiego. Takie. Dużo takich rzeczy widzę. Ej, pamiętacie kozła? Kto skakał na koźle? Loboga, kozioł. Oh my god. Cholera. Zajebiście, ale mi się udało. Kozła zobaczyłam szkolnego. Och, ja przez kozła to umiałam skakać. Najwyższe nóżki. Tylko mieli żeśmy też taką skocznię tutaj, nie? Ale było zajebiście. Ha. Wezmę babci kilka bananów bio. Bo babcia je banany, a babcia musi być zdrowa. Także wezmę jej bio. No nie wiem, czy awokado, czy ja bym przemyciła jej awokado. Może przemycę jej to awokado jakoś tam do zupy. Też jest zdrowe. Dobra, wezmę jeszcze jej to awokado.
A w ogóle skończył się już sezon na kaki, nie ma kaki. To jest, tutaj jest dla Waldiego. Tu jest nieszczęście dla mnie, ale nie mogę sobie odmówić. Tutaj Waldi ciastko sobie wziął. To dla babci bio banany, awokado dla babci. Tutaj są bułeczki dla babci. I Waldiego też sobie on wziął taką, taką bułkę jakąś większą, taki chlebek. I Pepsi Zero, Colę Zero Waldi pije. Nie ma w promce teraz Pepsi, to wzię, wzięli żeśmy Colę Zero. Co tu jeszcze wziąć? Tak, żeby babci, mojej babuszce, babuszka musi być zdrowa. No nie mam żadnego pojęcia, co jeszcze jej wziąć. Gruszki mają mało odżywczych wartości. Mhm. Może te? W sumie mogę wziąć te czarne, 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 czarne winogrona. One wyglądają ładnie. Ja też sobie skosztuję. Ja też lubię. Może babcia parę sztuk zje. Dobra.
O, czy w tym no,
O, tu jest sushi. Czy masz ochotę na sushi, czy już nie mamy ochoty na sushi? Jedli żeśmy ostatnio. Ale do, a, a do gulaszu czy ci wziąć placki ziemniaczane, bo babcia już nie będzie jadła placków. Ty nie też, tak? Dobra. Na pewno indyka bierzemy, bo jest w fajnej promce. Wezmę dwa indyki chciałam wziąć, bo chcę jeszcze jednego ugotować na drogę dla ciebie. Walduś, to nie te. To, to jest w promocji.
Ale ten jest...
Ten z kością nie jest w promocji. Te czyste, czyste filety są w promce.
Ale to, to jest inne, to jest dobre mięso też.
Ale to jest od razu na kanapkę sobie weźmiesz do pracy.
No to to zrobisz. To, to, to mi do pracy zrobisz.
Dobrze, no a to weź do jedzenia w takim bądź razie. Bo indyki są zdrowe. No i coś tak na dzisiaj, tak na szybko, bo tam tego indyka jest niedużo, to co? Kiełbaskę jakąś czy co? Nie wiem. I może pomidorki, takie te koktajlowe pomidory są smaczne, muszę powiedzieć. Wszystko do gulaszu mam, także nic. Aha, jajka. No i właśnie bio jajek wezmę dziesięć sztuk. O, to jest ubite. No to wezmę to. Dlaczego one takie ciemne? One powinny być jasne. Nie wiem, bladego pojęcia. Chociaż niby są tu jasne i ciemne narysowane, ale, ale o, ja wolę jasne, tak jak kury znoszą jajka. Dobra. Dobrze, bierzemy te jajka. Ostatnio miałam ochotę też na jabłka, ale już odechciało mi się.
Dobra. A, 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 jedną zgrzewkę wody weźmiemy. Tutaj, dobra. Indyka też babci mielę. Blenduję. Wodę medium, ale, wo ale wodę... Potrzebuję niegazowaną wodę. I gdzie ona jest? Niegazowaną znajdź. Please, please. Bo nie widzę. Tamta jest gazowana. Hmm, co tu mamy jeszcze? Wędlinę mam. Tak wam przelecę po półkach, co tu jest fajnego. Dobra, idę. Jeszcze tyle papieru. dwadzieścia rolek za piątkę. I takie coś do przytwierdzenia przy drzwiach, czy gdzieś tam można i tak się rozciągać można, ćwiczyć. To młody będzie ćwiczył, ja też trochę. Dobra, zobaczę teraz kwiaty i mleko jeszcze. I zasuwamy, ale kwiatki to sobie zobaczę, bo uwielbiam kwiatki. Hmm. Ten jest ładny. Zresztą wszystkie są ładne, ale dobra, i tak anturium jest najładniejsze, bo najpiękniej kwitnie. Dobra, idę, idę mleko wziąć. O, tutaj w Pennym mleko, bo brakło, papier toaletowy, mokry i kapusta. Okej, tam żelki sobie kupiłam jeszcze. Kawy nie było, ponieważ mój nie ma trzeciego szczepienia i nie wpuszczono nas do restauracji. No to dobra, będzie kawa w domu. <laughs> Dobra, żegnam się. Pa, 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 kochani, z mojego wolnego dnia.